Przekaż półtora procenta podatku na Akademię G K S Jastrzębie i wspieraj młode talenty.
Wygrywamy dzisiaj z Wisłą Puławy cztery jeden. Pierwsze trzy bramki padły w pierwszej połowie tego spotkania. Jak z twojej perspektywy wyglądał cały mecz?
Wydaje mi się, że cały mecz od samego początku do końca mieliśmy pod całkowitą kontrolą, czego dowodem był w pierwszej, w pierwszej odsłonie meczu trzy bramki. Przeciwnik po karnym, który wydaje mi się, którego nie było, zdobył bramkę z rzutu karnego na trzy jeden, ale gdzieś szybko te, te ataki w drugiej połowie ucinaliśmy Wisły Puławy i poprawiliśmy czwartą bramką i trzy punkty wracają w okazałym stylu do, do Jastrzębia.
Cieszą też te twoje dwie bramki z rzutu rożnego. Czy często trenujecie te stałe fragmenty gry?
Zdecydowanie cieszą, bo, bo gdzieś tam są to moje pierwsze bramki w tym sezonie. Pierwsza i do tego od razu druga, także w tamtym sezonie też udało mi się na, na Wiśle tutaj zdobyć pierwszą bramkę w sezonie, także jest to chyba dla mnie jakieś szczęśliwe miejsce. Czy często trenujemy? Bardzo często, bardzo, bardzo. Do tego nawet wczoraj jeszcze przed wyjazdem katowaliśmy, że tak powiem, te stałe fragmenty i, i trenerowi Petrowi yy, też parę, parę stałych fragmentów naszych się nie podobało, w moim wykonaniu też, także, także kilka cennych uwag od trenera i dzisiaj udało się te bramki zdobyć.
Pamiętasz, kiedy ostatni raz zdobyłeś dwie bramki?
Yy, szczerze mówiąc, w seniorskiej piłce nie pamiętam, yy, czy mi się coś takiego zdarzyło, może w jakimś sparingu, także trzeba to doceniać. Szkoda, bo można było yy, jeszcze, jeszcze trzecią dołożyć, bo na stoperze strzelić bramki to na pewno sztuka, ale cieszę się z tych dwóch bramek i z tego, że wywozimy z tego, z tego terenu trzy punkty i, i dalej walczymy o utrzymanie.
Mhm. W dwóch słowach, jakbyś zachęcił kibiców do przyjścia na następny mecz przy Harcerskiej?
No myślę, że dzisiejszy wynik jest y, najlepszą zachętą dla kibiców, y, żeby, żeby, żeby przyszli na mecz z Wieczystą, z outsiderem tabeli, który jest naszpikowany naprawdę niezłymi zawodnikami, także myślę, że tu więcej nic nie trzeba dodawać. Dzisiaj też trzeba docenić to, że, że, że nasi kibice przyjechali na bardzo daleki wyjazd do Puław z Jastrzębia i, i nas, nas wspierali. Miejmy nadzieję, że tak będzie u siebie, bo wiemy, że też u siebie często, często zawodzimy, ale, ale liczymy na to wsparcie i, i miejmy nadzieję, że będziemy dalej wygrywać. I tyle. Zapraszam kibiców.